Okej, świetnie. Dobra, bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj do Was dołączyć. Nazywam się Bartosz Górecki, na co dzień pracuję w firmie merce, gdzie odpowiadam za marketing. W merce tworzymy hybrydową platformę e-commerce, która pomaga firmom łączyć się z klientami z wykorzystaniem różnych kanałów sprzedaży, optymalizować sprzedaż. Współpracujemy ze średnimi i dużymi firmami. Dzisiaj chciałem, pomyślałem, że się zrodzą jakieś teorie spiskowe, bo dwie prezentacje temu Grzesiek mówił o pośladkach, ja będę mówił o traceniu głowy, Górecki po Góreckim, więc coś tutaj, coś tutaj nie tak, ale gwarantuję, że będzie ciekawie, choć będzie dużo technologii, więc będzie troszkę odmiennie niż w przypadku dwóch poprzednich prezentacji. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak odpowiednie zaplecze technologiczne umożliwia jeszcze lepsze wykorzystanie potencjału aplikacji P W A w kontekście e-commerce i daje firmom jeszcze lepsze szanse na rozwój w kanale mobile. Cykl przyjęcia nowych technologii przez społeczeństwo jest coraz krótszy, co widzimy na przykładzie, jak rozprzestrzeniały się różne technologie telefonów. W U S A telefon stacjonarny potrzebował czterdzieści pięć lat, żeby być wykorzystywany przez sześćdziesiąt procent społeczeństwa. Z kolei telefon komórkowy i smartfon potrzebowały tylko dziewięciu lat. Jeżeli dołożylibyśmy do tego skrajne technologie, z jednej strony starsze od telefonu, z drugiej strony młodsze od smartfona, to zauważylibyśmy, że ten proces byłby albo z jednej strony kiedyś dużo dłuższy, albo w dzisiejszych czasach jeszcze krótszy. Te kanały, którymi sprzedawcy docierają do swoich potencjalnych odbiorców, zmieniają się coraz szybciej i zmieniają obraz rynku. Po pięciu latach od wprowadzenia telewizji kablowej w Stanach Zjednoczonych korzystało z niej piętnaście procent amerykańskiego społeczeństwa. W tym samym czasie, czyli pięć lat od wprowadzenia technologii z telefonu komórkowego korzystał co trzeci Amerykanin, a z social medium pięć lat wystarczyło, żeby co drugi obywatel Stanów Zjednoczonych z nich korzystał. Wszystkie te, przepraszam bardzo, wszystkie te trzy technologie to rozwiązania, których sprzedawcy używają, aby kontaktować się ze swoimi klientami. Kiedyś sprzedaż odbywała się za pomocą katalogów rozsyłanych pocztą, czego przykładem był na przykład właśnie Sears w Stanach Zjednoczonych. Potem wielkim trendem była sprzedaż odkurzaczy przez telewizor, a w tej chwili zakupów można dokonywać przez posty influencerów bezpośrednio w mediach społecznościowych. Naturalnie z każdym miesiącem, kwartałem czy rokiem mamy do czynienia z coraz większą ilością kanałów, którymi firmy mogą się kontaktować ze swoimi klientami.
W badaniu przeprowadzonym w U S A w zeszłym roku ponad połowa ankietowanych stwierdziła, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wirtualni asystenci będą brali czynny udział w ich procesie zakupowym. Jest to temat, o którym jest niewątpliwie głośno ze względu na zainteresowanie nim największych graczy na rynku jak Amazon, Google i Apple. Niestety ze względu na lokalizację językową w Polsce ten kanał dalej nie jest tak mocno wykorzystywany jak w krajach, w których te rozwiązania występują w natywnej wersji językowej, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, ale wszystko wskazuje na to, że będzie szybko dojrzewać, co zresztą pokazują, pokazują na przykład supermarkety online, w których, w tym przypadku Frisco, w którym można dokonywać tych zakupów za pomocą asystenta głosowego. Podobna ilość osób, jeżeli chodzi o inne kanały, powiedziała, że płaciłaby za pośrednictwem samochodu, gdyby miała taką możliwość. W Stanach Zjednoczonych kierowcy Chevroletów od dwa tysiące osiemnastego roku mogą płacić za paliwo na stacjach benzynowych, nie wychodząc z samochodu. W Polsce mamy mobilną aplikację Orlenu. Natknąłem się też na jedno z badań. One, ono nie jest aktualne, pojawiło się kilka lat temu, więc dane faktyczne mogą być inne. Przepraszam bardzo, mogą być inne, ale w, tych, w tym badaniu pokazano, że do końca tego roku dziewięćdziesiąt pięć procent nowo produkowanych samochodów będzie połączona z internetem, więc ten kanał powinien być jeszcze chętniej wykorzystywany przez sprzedawców. czterdzieści pięć procent osób pytanych w tym samym badaniu, to było badanie, które było przeprowadzone w Stanach Zjednoczonych i w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii, pokazuje, że bardzo mocno dojrzewa też kanał I O T. Zakupów możemy już dokonywać za pośrednictwem lodówek, czego dowodem jest współpraca w Polsce pomiędzy Samsungiem i Frisco, gdzie Samsung udostępnia aplikację na ekranie swojej lodówki. Amazon swego czasu, na pewno wielu z Was kojarzy, Amazon swego czasu wprowadził przyciski Amazon Dash, które można było przykleić do czegokolwiek, one były wielkości mniej więcej pudełko do zapałek. To był jeden przycisk przyklejany dwustronną taśmą, można go było przykleić na pralkę, na lodówkę, szafkę, cokolwiek i można było domawiać jakieś podstawowe produkty jak proszek do pieczenia, proszek, przepraszam, proszek do pieczenia, proszek do prania. W przypadku Amerykanów bardzo dużym zainteresowaniem cieszyło się domawianie też słodkich napojów. Finalnie Amazon wycofał się z tego projektu dwa lata temu, z tego względu, że było bardzo dużo problemów. W Niemczech na przykład problemy były z tym, że klienci nie byli w stanie podejrzeć ceny przed zamówieniem tego produktu.
Oczywiście do nowych technologii trzeba podchodzić z umiarkowanym optymizmem. Inwestorzy z Doliny Krzemowej zapytani rok temu o najbardziej przewartościowane technologie, tak się składa, że na pierwszych trzech miejscach wymienili technologie, które niejako kojarzą nam się z technologią, z przyszłością sprzedaży, z technologią mobilną. Takie technologie jak V R, rozszerzona rzeczywistość, akcesoria, elektronika noszona czy chatboty są rozwiązaniami bardzo medialnymi, ale w wielu przypadkach wydaje się, że ich potencjał nie jest całkowicie wykorzystany. Nie wiem, czy ktoś dzisiaj albo jutro będzie rozmawiać o chatbotach, więc tutaj nie chcę, nie wiem, czy nie wypaliłem czegoś głupiego tym slajdem, ale niemniej jednak tak liczby pokazują i taki jest optymizm względem tych technologii. Nie zmienia to faktu, że bardzo wielu klientów, dokonując zakupów, korzysta z wielu kanałów. Badanie przeprowadzone przez Harvard Business Review nieco ponad dwa lata temu pokazało, że prawie trzy czwarte klientów używa więcej niż jednego kanału w procesie zakupowym. Może to być wizyta w sklepie stacjonarnym, użycie aplikacji mobilnej, wejście na stronę internetową czy telefoniczny kontakt z konsultantem. Problemem, jaki sprzedawcy mają, czy marki, czy sprzedawcy, producenci, jest to, że tak naprawdę ta ścieżka zakupowa klienta, ona jest bardzo nieokreślona. Oczywiście mamy wiele badań, wiele z nich jest, wiele z nich jest konfliktujących nawzajem, ponieważ wiele badań pokazuje, że ludzie zaczynają od komputera stacjonarnego albo kończą w biegu zakupy na komórce, zapytają o radę asystenta głosowego, więc ta ścieżka zakupowa, o ile jest wiele badań, które to przedstawiają, to ona dla wielu sprzedawców mimo wszystko pozostaje nadal ogromną, ogromną zagadką. Ale mimo tego, że ta wielokanałowość w sprzedaży uwzględniająca te kanały mobile jest, jest czymś, o czym wszyscy, o czym wszyscy wiemy, zdajemy sobie sprawę i sami z tego korzystamy. Problemem jest to, że dziewięćdziesiąt procent firm nie posiada jednolitych strategii, strategii jednolitych treści we wszystkich kanałach. Stanowi to ogromne wyzwanie dla firm, ponieważ wpływa to znacząco na poziom odbioru marki przez klientów. Często klienci mogą odnaleźć, wydaje mi się, że część z Was też miała z tym do czynienia, że często znajdujecie sprzeczne dane w różnych kanałach, czyli korzystając z aplikacji mobilnej macie dostęp do innych treści, korzystając z wersji przeglądarkowej sklepu macie dostęp do innych treści. Często jest tak, że stany magazynowe nie są synchronizowane, czyli okazuje się, że przez aplikację mobilną możecie kupić sukienkę, czego nie możecie zrobić przez, yy, przez wersję desktopową. Równolegle pojawiają się inne problemy, jak na przykład funkcjonalność. Często spotkałem się na przykład z tym dzisiaj, że lokalizator produktów w sklepach był dostępny tylko w wersji desktopowej, a nie było go w wersji mobilnej. Jest oczywiście wiele powodów, na które się, które się składają na to, że klienci nie mają tych jednolitych treści. Ponad prawie połowa osób, to jest najczęstszy problem, wskazała, że problemem tego, że te treści nie są jednolite, są problemy organizacyjne w firmach. Często jest tak, jeżeli sami zarządzacie czymś takim, jedna osoba jest dedykowana od sklepu internetowego, inna osoba odpowiada za na przykład aplikację mobilną. Często jest tak, że jesteście firmami, które mają kilka sklepów, na przykład sklepów różnych brandów. Często w przypadku firm odzieżowych może to być tak, że jedna osoba w firmie zarządza sklepem głównym, a druga osoba zarządza na przykład outletem. I często pojawia się tak, że skład produktów, cechy produktu, specyfikacja produktu, mimo tego, że jest ten sam produkt, jest opisywana inaczej w obydwu sklepach. Drugim problemem, z którym firmy się spotykają, jest to, że systemy, na podstawie których firma wdraża te technologie i na podstawie których kontaktuje się z klientami, są od, te, te, te sklepy są od siebie, te systemy są od siebie odizolowane. Jaki to sprawia problem? Problem, jaki to sprawia, jest mianowicie taki, że każdy sklep, podobnie jak w przypadku problemów organizacyjnych, oparty jest o inną architekturę, inny system, inne oprogramowanie i każda, każdy zarządza sobie osobnym systemem, przez co w jednym, przez co nie ma wspólnej bazy danych, informacji o produktach, o sprzedaży, stanów magazynowych, więc jest to ogromny problem dla firm. No i oczywiście na końcu, jak to zwykle bywa w przypadku technologii, problemem jest nic innego jak ograniczony budżet. On oczywiście też ma swoje źródła w różnych, ma, ma różne źródła. Często tym źródłem jest fakt, że sklepy chcą dynamicznie się rozwijać, mają bardzo, bardzo starą architekturę, bazują na bardzo starych systemach, których rozwinięcie jest bardzo czasochłonne, bardzo drogie, wymaga ekspertów o specjalnych kompetencjach, więc ten ograniczony budżet bezpośrednio wynika właśnie z tego zapędzenia się kozi róg, często z technologią, która zamiast, gdzie firmy zamiast wdrożyć nową technologię, rozwijają na siłę tą starą, skostniałą architekturę. Pojawiają się oczywiście technologie, które ułatwiają zarówno firmom dostęp do większej ilości kanałów, jak i pozwalają konsumentom na lepsze doświadczenia zakupowe. Jedną z takich technologii jest P W A, czyli Progressive Web Apps. P W A jest technologią, którą zna pewnie wielu z Was. Jeżeli ktoś interesuje się choć w najmniejszym stopniu mobile, to słyszy już od dwóch lat, że każdy rok jest rokiem P W A i myślę, że dwa tysiące dwudziesty rok już jest rokiem P W A do potęgi. Jest to P W A to nic innego jak mobilna strona internetowa, która wyświetla się i zachowuje jak natywna aplikacja.
Po wejściu w aplikację zawartość tej aplikacji zapisywana jest w pamięci urządzenia, przekłada się to na rozszerzenie funkcjonalności, szybkości działania. Jest to, jest to rozwiązanie, które dostarcza użytkownikom, tak w skrócie, doświadczeń wynikających z używania aplikacji bez konieczności pobierania żadnej aplikacji z żadnego App Store'a. Można taką aplikację przypiąć do ekranu głównego w telefonie, w smartfonie. W tej chwili również przeglądarki, jak na przykład Chrome, umożliwia dodanie takiej aplikacji normalnie jako programu na komputerze. Więc P W A ma bardzo dużo, P W A niesie ze sobą bardzo dużo korzyści i posiada wiele funkcji, które ułatwiają realizowanie tej strategii wielokanałowej, no bo działa w każdej przeglądarce, jest instalowalna, czyli jeżeli ktoś chce, czyli ten sam interfejs, który widzimy na desktopie, możemy zainstalować w formie aplikacji na telefonie komórkowej. Jest dostępna, czyli ma bardzo dużo w założeniach rozwiązań, które przybliżają nas doświadczeniami do korzystania z aplikacji mobilnej i co najważniejsze, obsługuje każdy interfejs, czyli P W A niezależnie czy używamy P W A na komputerze stacjonarnym, czy używamy go na, czy używamy na telefonie, czy nawet na przeglądarce, na, jakim, na jakiś wearables, jeżeli jest to w ogóle możliwe, to P W A wszędzie będzie wyglądała tak samo i będzie dostarczała jednolitych doświadczeń. P W A jest, staje się powoli standardem nie tylko w e-commerce. Ostatnio było głośno chociażby o T V N dwadzieścia cztery, który przerobił całą swoją stronę w P W A. Nie chciałbym Was zanudzać, możecie poczytać wiele case'ów w internecie o tym, jak Starbucks, jak AliExpress, jak y, chociażby Tinder, y, czy sam właśnie T V N dwadzieścia cztery, jeżeli chodzi o y, nasz rodzimy rynek, y, przyspieszył swoje działania, ograniczył koszty dzięki P W A. P W A jest teoretycznie proste do wdrożenia. Istnieje bardzo wiele artykułów w internecie, które mówią o tym, że P W A można wdrożyć w godzinę, można wdrożyć w pięć minut. Tak, muszę powiedzieć to z, z bólem serca, jako firma, która poświęciła na to, jako marketer w firmie, która poświęciła na to tysiące godzin, żeby to wszystko spiąć. Jest to możliwe, żeby to P W A stworzyć w godzinę. Niemniej jednak mówimy tu o wdrożeniu P W A bez integrowania go z jakimikolwiek danymi, co oczywiście trwa już zdecydowanie dłużej, zbudowanie całej logiki biznesowej, flow wszystkich rzeczy. To oczywiście trwa, trwa już dużo dłużej, na pewno nie zajmie nam to godziny. Ale osiągnięcie pełnych korzyści z P W A wymaga wymaga odpowiedniej architektury i wymaga spełnienia pewnych warunków, o czym ta prezentacja, gdzie w tej chciałbym odpowiedzieć Wam na właśnie na to pytanie, o co chodzi z tym traceniem głowy w tej prezentacji. Wszystko to przez monolity. Wszystko to przez monolity, architekturę monolityczną, o którą oparta jest większość dzisiejszych sklepów internetowych i stron internetowych. Brzmi bardzo groźnie, ale w rzeczywistości jest to, jest to rzecz, którą bardzo łatwo można wyjaśnić. Standardowo każdy sklep internetowy składa się, czy notabene każda strona internetowa składa się z dwóch warstw, z frontendu i backendu. Frontend to wszystko, co widzimy, czyli cała warstwa graficzna. Chodząc po sklepie internetowym, logując się do koszyka, dodając rzeczy do koszyka, oglądając jakieś filmy, specyfikację produktową, to wszystko to jest frontend, czyli to, co widzimy. Po drugiej stronie, czy raczej z tyłu, znajduje się backend, czyli cała technologia, która jest potrzebna do zasilenia tego serwisu. I w przypadku sklepu internetowego w backendzie znajdziemy wszystkie informacje o produktach, polityki cenowe, rabatowe, dane klientów, całą architekturę, kod, całą komunikację między wszystkimi systemami w firmie. Więc standardowo każdy system składa się z tych dwóch warstw. I teraz w architekturze monolitycznej wygląda to tak, że w każdym sklepie, każdy sklep, jak powiedziałem, składa się z tych dwóch warstw, czyli frontendu i backendu. W każdym sklepie w takiej architekturze monolitycznej, czyli klasycznej, która jest, wydaje mi się, stanowi, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent może albo więcej wszystkich sklepów internetowych w tej chwili. Ta architektura monolityczna polega na tym, że frontend i backend są ściśle ze sobą połączone. One są ze sobą integralne, więc wprowadzenie jakichkolwiek zmian w tej warstwie graficznej wymusza wprowadzenie warstw w warstwie tej technologicznej, którą widzimy z tyłu. I działa to w dwie strony, czyli jakiekolwiek zmiany w backendzie mogą wymuszyć zmiany na tej warstwie frontowej. I co się teraz dzieje? Kiedy chcemy odpalić kolejny sklep, czyli jesteśmy marką odzieżową i chcemy odpalić outlet, czy chcemy odpalić aplikację mobilną, to często y, najczęstszym rozwiązaniem y, jest zbudowanie drugiej, drugiego niezależnego rozwiązania, czyli drugiego sklepu, niezależnie czy to jest wariant, czy to jest inny kanał. Problem pojawia się w tym przypadku taki, o którym mówiłem we wcześniejszym slajdzie, czyli następuje izolacja systemów, czyli każdy sklep jest, każdy sklep jest od siebie izolowany, zapewne jest zarządzany przez dwie różne osoby, przez inne zespoły programistów, przez inne zespoły grafików i tak naprawdę dążymy do, dążymy do sytuacji, kiedy wprowadzenie każdego nowego rozwiązania wymaga zbudowania od podstaw całej architektury, całego backendu, nowej grafiki, więc generuje to też ogromne koszty.
Nawet jeżeli naszym frontem, czyli tą, tym elementem pomarańczowym jest aplikacja P W A, to nie zmienia to faktu, że dalej, jeżeli chcemy otworzyć kolejny sklep, no to będziemy robić kolejny sklep, kolejne P W A, więc jest to, jest to finalnie bardzo problematyczne, bo generuje bardzo duże koszty rozwoju, bardzo duży chaos wewnątrz firmy. Na szczęście jest rozwiązanie, które pojawiło się stosunkowo niedawno, bo pierwsze wzmianki o tej technologii w masowym przekazie pojawiły się pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, więc jesteśmy na początku tej podróży. Jest to architektura headless, czyli architektura bez głowy. Może nie brzmi tak ciekawie jak pośladki od Grzegorza, ale nie ma, nie ma na tym etapie jeszcze żadnego ciekawego określenia dla architektury headless w języku polskim, więc to określenie też funkcjonuje u nas. Czasami się mówi o architekturze decoupled, czyli nie wiem, rozparowanej, odosobnionej, jakkolwiek. Ale headless, jeżeli poszukacie informacji o headlessie w internecie, to na pewno znajdziecie bardzo dużo informacji na ten temat. Czym różni się headless od architektury monolitycznej? W przypadku architektury headless mamy do czynienia z jednym źródłem danych, czyli jednym backendem. W przypadku powołam się tutaj znowu na przykład na firmę odzieżową, czyli mamy całą bazę danych, wszystkich ciuchów, specyfikacji, składów, dostępności. Wszystko mamy umieszczone w jednym miejscu i mamy niezależne warstwy frontend, czyli warstwy graficzne. Co nam to daje? Daje nam to, że możemy, korzystając z jednego źródła danych, tworzyć bardzo wiele różnych punktów styku z klientem. Czyli na przykład tworzymy sklep online, tworzymy aplikację, tworzymy na przykład aplikację na Alexę, tworzymy aplikację mobilną, tworzymy aplikację pod wearables, tworzymy sklep, drugi wariant sklepu, tworzymy outlet, tworzymy sklep dedykowany na inny rynek. Więc headless daje ogromną swobodę przez to, że te warstwy są ze sobą w ogóle niepołączone. One oczywiście są połączone za pomocą A P I, czyli w prostych słowach takiego interfejsu, który tłumaczy ten język frontendowy na język backendowy i umożliwia swobodną komunikację tych kanałów ze sobą. Kluczową korzyścią headless, jak już powiedziałem, jest to, że możemy podpiąć nieograniczoną liczbę interfejsów, co znacznie ułatwia firmom zarządzanie, szczególnie tym firmom, które dynamicznie się rozwijają, ułatwia bardzo zarządzanie całą strategią zarówno kontentową, jak i sprzedażową. Headless Commerce daje firmom ogromną ilość swobody, tak jak już wcześniej powiedziałem. Dzięki headless firmy mogą decydować o kierunku rozwoju zależnie od trendu rynku. Jeżeli czują, że Alexa wchodzi na rynek polski i będziemy mogli komunikować się z tym, z tym asystentem w języku polskim, to nie musimy tworzyć i wydawać pieniędzy na osobną aplikację, na tworzenie osobnego backendu, rozwijanie tego, tylko korzystając z tej samej bazy, z tego samego źródła danych możemy w łatwy sposób wyjść na ten kanał. Ogromna, firmy, które korzystają z headlessa, zyskują ogromną niezależność, bo w momencie, kiedy te warstwy są od siebie oddzielone, czyli backend i frontend są osobnym tworem i nie ma tej takiej mocnej zależności między programistami, którzy piszą kod w tle, a projektantami, firmy mogą prosić, firmy mogą na przykład korzystać z zewnętrznego rozwiązania do zarządzania sklepem internetowym od jakiejś firmy, a samodzielnie we własnym zakresie, zatrudniając programistów czy korzystając ze swoich zasobów, mogą projektować doświadczenia, doświadczenia całe U X według U X według własnego, według własnej woli, nie muszą, nie muszą być zależnymi od kogo, zależnymi od kogokolwiek. Jeżeli chcą wprowadzić jakieś zmiany, nie muszą kierować prośby do jakiejś zewnętrznej agencji, do zewnętrznej firmy, pytając, słuchajcie, musimy wprowadzić zmianę, banner trzeba przesunąć, musi być pixel perfect, musimy przesunąć to trzy, trzy piksele w lewo, okazuje się, że tego nie można, bo jakieś zmiany na backendzie to wymusi, więc daje to ogromną niezależność. Ogromna skalowalność również jest możliwa dzięki headlessowi, bo jeżeli jesteście firmą, która potrzebuje wchodzić na nowe rynki, potrzebuje szybko odpalać nowe kanały, czy to ma być social commerce, czy to ma być właśnie voice commerce, czy chcielibyście być, jesteście stacją benzynową, która ma swój sklep, ale również chcielibyście, żeby ludzie zaczęli płacić za pośrednictwem samochodów. Headless umożliwia tą skalowalność, nie macie żadnych ograniczeń w tworzeniu nowych kanałów, poza tak naprawdę budżetem i wyobraźnią. I szybkość. Headless jest, headless jest dużo szybszy, z jednej strony zarówno dla firm, jeżeli chodzi o rozwój, z drugiej strony, jeżeli chodzi o korzystanie z, ze sklepów internetowych, z technologii, rozwiązań, rozwiązań, przepraszam, wypadłem z rytmu. Technologie, które, technologie, które bazują, sklepy, które bazują na headless commerce są po prostu dużo szybsze. Headless oczywiście nie jest dla każdego. Wydaje się, że headless jest rozwiązaniem, które jest w swoich założeniach idealne i każda firma powinna prędzej czy później go wdrożyć. Wydaje mi się, że Na pewno, na pewno każda firma, która dynamicznie się rozwija, musi pomyśleć o headlessie, bo długoterminowo headless ogranicza bardzo dużo kosztów w firmie. Jednak firmy, które nie mają tego budżetu i nie planują wystartować ze strategią wielokanałową na różnych urządzeniach mobilnych czy desktopowych już teraz, sugerowałbym, jeżeli są szczególnie mniejsze, na, sugerowałbym wstrzymać, chyba że muszą być zmuszone wstrzymać się od inwestycji, bo często zainwestowanie w headless wymaga postawienie całego systemu od nowa, czyli porzucenie tego wszystkiego, co mamy do tej pory, więc naturalnie wiąże się to z dużymi kosztami, nie jak P W A, które możemy w miarę prosto wdrożyć w sklepie internetowym, to w przypadku headless jest to inwestycja, która wymaga dużo więcej czasu i wymaga dużo, dużo więcej też organizacji w tym temacie. Niezależnie od tego, czy myślicie nad headlessem teraz, czy będziecie planować wejście w headless i połączenie headless z P W A w przyszłości, wydaje się, że headless jest na dzień dzisiejszy najlepszą drogą, jak nie jedyną, żeby wykorzystać w pełni potencjał nowych technologii mobilnych, takich jak P W A czy Voice Commerce i odpowiadać jeszcze szybciej na potrzeby współczesnych konsumentów. Mam nadzieję, że temat headless Was zainteresował. Chciałem pozdrowić przy okazji kolegę Sławka z naszej firmy, który z tego, co mi mówił, siedzi w siódmym rzędzie w brązowej marynarce, więc jeżeli macie jakieś uwagi do prezentacji, czy chcielibyście porozmawiać więcej o headlessie, zajmujemy się tym już od dłuższego czasu, to na pewno Sławek odpowie na Wasze pytanie. Tymczasem życzę dużo zdrowia. Dziękuję, że mogłem w takiej formie również spotkać się dzisiaj z Wami. Wszystkiego dobrego zarówno dzisiaj, jak i jutro w trakcie drugiego dnia targu. Dziękuję bardzo.